Cześć, z tej strony Edek. Witam Was na kanale firmy Aplauz. Jak już nieraz wspominałem, jesteśmy oficjalnym polskim dystrybutorem takich marek jak Sennheiser i Neumann, w związku z czym codziennie mamy do czynienia między innymi z mikrofonami tych marek, ale nie tylko sprzedajemy, ale również serwisujemy urządzenia tych producentów. I dziś porozmawiamy o tym, co robić, aby mikrofony trafiały do nas na serwis jak najrzadziej. Mikrofony są pierwszym i najważniejszym elementem Waszego łańcucha nagraniowego. Prawidłowa pielęgnacja i konserwacja to podstawa, jeśli chcecie wydłużyć czas życia mikrofonów i uniknąć przykrych niespodzianek w najbardziej nieoczekiwanym momencie. A zatem przygotowaliśmy kilka wskazówek, jak samodzielnie zadbać o swoje mikrofony. W zależności od typu mikrofonu zasady mogą delikatnie się różnić. I tak w przypadku mikrofonów pojemnościowych, które stanowią podstawę sprzętową w wielu studiach, warto przestrzegać tych kilku zasad. Zawsze trzymajcie mikrofon w foliowym worku, gdy nie jest używany. Na przykład taki duży woreczek strunowy zapobiegnie osadzaniu się na kapsule unoszącego się w powietrzu kurzu i nawet cząsteczek pianki z wypełnienia do pudełek do przechowywania lub paneli akustycznych. Spakujcie mikrofon do torebki foliowej, gdy nie pracujecie, i przed schowaniem go do pudełka czy szafy. Zawsze używajcie filtra P O P podczas nagrywania wokali. Filtr zatrzyma ślinę, aby nie zakleiła grilla i nie trafiła na kapsułę. Zanieczyszczona kapsuła wpływa na rejestrację wysokich częstotliwości, może spowodować hałas wyładowania lub z czasem po prostu przestanie działać. Filtr P O P przyda się również z innych względów, ale o tym porozmawiamy w innym odcinku. Starajcie się zachować odległość około piętnastu centymetrów między ustami a mikrofonem, aby zapobiec uszkodzeniu kapsuły przez spółgłoski wybuchowe. Pamiętajcie, że kapsuły pojemnościowe są delikatniejsze od dynamicznych. W przypadku konstrukcji lampowych zawsze podłączajcie kabel zasilający do mikrofonu przed włączeniem zasilania. Wstrząsy napięciowe z zasilacza pod napięciem mogą uszkodzić lampę. Nigdy nie umieszczajcie mikrofonu pojemnościowego w miejscu, w którym sami nie chcielibyście znaleźć ze względu na hałas. Mikrofony pojemnościowe to bardzo wrażliwe narzędzia, które reagują na niewielkie zmiany ciśnienia akustycznego. Nadmierny poziom ciśnienia akustycznego z czasem zdegraduje membranę kapsuły w taki sam sposób, w jaki długotrwała ekspozycja na duży hałas uszkadza słuch. Z kolei o mikrofonach dynamicznych zazwyczaj myśli się jako o wołach roboczych i nie poświęca się im z reguły tyle uwagi, co droższym mikrofonom pojemnościowym, czy jeszcze bardziej delikatnym mikrofonom wstęgowym. Mikrofony dynamiczne często są mocno eksploatowane, szczególnie na scenie i w trasach koncertowych. Ślina, pot, szminka, brud i Bóg wie ile jeszcze innych nieprzyjemnych rzeczy można znaleźć na grillu mikrofonu. Aby utrzymać mikrofony sceniczne w czystości i zapewnić im stałą wydajność, pamiętajcie o tych kilku prostych zasadach. Co jakiś czas warto odkręcić grill mikrofonu, czyli samą tą metalową siateczkę, i opłukać ją wodą. Można użyć łagodnego płynu do naczyń, aby wyeliminować zapachy. Jeśli grill jest mocno zabrudzony, spróbujcie użyć do czyszczenia miękkiej szczoteczki do zębów. Piankową osłonę przeciwwietrzną przymocowaną do grilla lepiej wyjąć podczas czyszczenia i przepłukać ją oddzielnie. Pamiętajcie, aby całkowicie wysuszyć grill i piankę przed ponownym założeniem na mikrofon. Najlepiej, aby wyschły w naturalny sposób, ale suszarka do włosów ustawiona na niską temperaturę Też da radę. Nigdy nie włączajcie wysokiej temperatury, ponieważ możecie stopić osłonkę przeciwwietrzną. Jeśli mikrofon nie ma zdejmowanego grilla, przytrzymajcie mikrofon do góry nogami i delikatnie wyczyśćcie go wilgotną szczoteczką do zębów. Trzymanie mikrofonu do góry nogami zapobiega przedostawaniu się wilgoci do kapsuły. Wytrzyjcie mikrofon na sucho. Jeśli mikrofon źle pachnie, delikatnie wyszerujcie go szczoteczką do zębów nasączoną rozcieńczonym roztworem płynu do płukania ust i wody. Po zabiegu ze szczoteczką wyczyśćcie grill mikrofibrą bardzo delikatnie nasączoną alkoholem izopropylowym. Trzymajcie mikrofon do góry nogami. Wytrzyjcie mikrofon na sucho. Nigdy nie spryskujcie bezpośrednio mikrofonu środkiem dezynfekującym ani żadnym innym środkiem czyszczącym, ponieważ może on przeniknąć przez grill i uszkodzić kapsułę. Kluczowe słowo podczas procesu czyszczenia to delikatność. Jeśli grill mikrofonu jest umazany szminką, to spróbujcie zastosować chusteczki do demakijażu, które są zaprojektowane tak, aby delikatnie usuwać szminkę z ust. Można ich użyć do wytarcia zewnętrznej części grilla. Pamiętajcie, aby nie wyciskać płynu z chusteczki do mikrofonu. Natomiast jeśli chodzi o mikrofony wstęgowe, to można powiedzieć, że zasady są zbliżone do mikrofonów pojemnościowych. Nowoczesne mikrofony wstęgowe są trwalsze od starych modeli, aczkolwiek nadal należy obchodzić się z nimi ostrożnie. Przede wszystkim traktujcie mikrofon z szacunkiem. Większość mikrofonów wstęgowych nie wytrzyma wrzucenia do skrzynki ze sprzętem jak mikrofony dynamiczne. Nigdy nie odkładajcie mikrofonu bez wcześniejszego zabezpieczenia, zwłaszcza na podłogę. Silne magnesy w mikrofonie wstęgowym przyciągają do niego małe cząsteczki metalu, co może powodować zniekształcenie nagrań. Nie pożyczajcie swojego mikrofonu wstęgowego nowicjuszowi. Wiele osób nie zna zasad obchodzenia się z mikrofonami wstęgowymi i dbania o nie. Jeśli potraktują go jak mikrofon dynamiczny, to prawdopodobnie wróci do Was w stanie nieużytecznym. Wystarczy, że ktoś dmuchnie w mikrofon, aby sprawdzić, czy jest włączony, a będzie kwalifikował się do naprawy. Zawsze ustawiajcie mikrofon lekko poza osią podczas nagrywania z bliska źródeł o dużej energii. Mikrofony wstęgowe mają dość równomierny wzór odbioru, więc przesunięcie jednego z tych mikrofonów lekko poza oś nie będzie miało negatywnego wpływu na nagranie. Podczas używania wstęgi na bębnie basowym lub innym instrumencie z silnym kierunkowym podmuchem powietrza ustawcie wstęgę pod kątem czterdzieści pięć stopni do źródła. Umożliwi to przychwycenie dźwięku bez uderzenia całego impulsu akustycznego we wstęgę. Podsumowując, pamiętajcie, że w przypadku mikrofonów, jak i każdego innego sprzętu sprawdza się zasada jak dbasz, tak masz. Mikrofony nie są tanie, a więc traktujcie je jako cenne narzędzie i inwestycje, dzięki czemu przetrwają lata. Jeśli chcielibyście uzyskać więcej informacji o tym, jak zadbać o swój mikrofon Sennheisera lub Neumanna, lub nie czujecie się na siłach, by samodzielnie grzebać w sprzęcie, to odezwijcie się do naszego serwisu. Dane kontaktowe w opisie tego materiału. I na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Dziękuję za Waszą uwagę. Jeśli materiał Wam się spodobał, to będę wdzięczny za lajka i suba. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!